Czy spotkaliście się kiedyś z taką sytuacją, że ościeżnice drzwi wewnętrznych w swojej dolnej części były spuchnięte? Ja dość często widzę taką sytuację w hotelowych łazienkach. A czy zastanawialiście się kiedyś, jak uniknąć problemu spuchniętych ościeżnic? Jeśli tak, to koniecznie obejrzyjcie ten odcinek. Dziś przedstawię Wam 6 różnych rodzajów ościeżnic, które mogą pomóc uniknąć tego problemu oraz omówię ich zalety i wady. Z tego odcinka dowiesz się, jakie rozwiązania sprawdzą się najlepiej w Waszych domach, by cieszyć się pięknymi i trwałymi drzwiami przez długie lata. Ja nazywam się Bogusław Sacha i wraz z zespołem drzwizmontażem.pl specjalizujemy się w sprzedaży drzwi wewnętrznych od 16 renomowanych producentów, oferując pełne wsparcie w zakresie doradztwa, pomiaru, transportu i montażu. Dzięki naszej internetowej platformie sprzedażowej możemy zapewnić niższe ceny w porównaniu do sklepów stacjonarnych i to wszystko na 8% stawce VAT. Aktualnie świadczymy usługi w okolicach Warszawy, Lublina, Rzeszowa, Krakowa i Katowic, gwarantując jakość i zadowolenie naszych klientów. Po więcej informacji zapraszam na drzwizmontażem.pl, a teraz przejdźmy do odcinka. 6 rodzajów ościeżnic. Wybierz idealną ościeżnicę dla swojego domu. Ościeżnice, czyli elementy konstrukcyjne, które otaczają drzwi i utrzymują je na swoim miejscu, odgrywają kluczową rolę w wyglądzie i funkcjonalności naszych drzwi. Istnieje wiele rodzajów ościeżnic wykonanych z różnych materiałów. Każda z nich ma swoje zalety i wady. Pierwsza z nich to ościeżnica MDF i ościeżnica wykonana z płyty wiórowej. Ościeżnica MDF to materiał na bazie włókien drzewnych, które są łączone ze sobą przy użyciu żywic i są poddawane wysokiemu ciśnieniu oraz temperaturze. Ościeżnice wykonane z MDF są popularne ze względu na swoją estetykę oraz niską cenę. Występują w systemach stałych lub regulowanych, okleinowane, malowane i fornirowane. Jednak wadą tego materiału jest jego podatność na wilgoć, co może powodować pęcznienie i deformację, zwłaszcza gdy podłoga jest myta na mokro. Kolejnym popularnym materiałem do produkcji ościeżnic są płyty wiórowe, które składają się z wiórów drzewnych sklejonych za pomocą żywic poddawanych wysokiemu ciśnieniu. Ościeżnice z tego materiału są tańsze niż wykonane z litego drewna, a jednocześnie oferują dobre właściwości wytrzymałościowe. Jednak podobnie jak w przypadku ościeżnic z MDF, płyta wiórowa jest podatna na wpływy wilgoci. Aby zminimalizować ryzyko pęcznienia ościeżnicy MDF, Warto na etapie ich montażu zastosować dodatkowe zabezpieczenie w postaci silikonu na dolnej części ościeżnicy. Silikon wtedy tworzy taką cienką warstwę ochronną, która zapobiega przenikaniu wilgoci do ościeżnicy od spodu. Następnie po zamontowaniu takiej ościeżnicy należy wykonać taki ćwierćwałek dookoła tej ościeżnicy na styku podłogi i ościeżnicy z neutralnego silikonu. Choć to rozwiązanie może przedłużyć żywotność takiej ościeżnicy, warto wziąć pod uwagę, że silikon może się z czasem zużywać i wymagać ponownego nałożenia. Drugą opcją jest ościeżnica wykonana z wilgociodpornego MDF-u. Wilgociodporny MDF to ulepszona wersja tradycyjnego MDF-u, która charakteryzuje się większą odpornością na wilgoć. Ościeżnice wykonane z tego materiału są bardziej odporne na pęcznienie i zniekształcenia, dzięki czemu są lepszym wyborem dla pomieszczeń, w których podłogi są często myte. Przeważnie są to łazienki. Warto jednak pamiętać, że koszt takiej ościeżnicy może być nieco wyższy niż zwykłej MDF. Trzecia opcja to ościeżnica MDF z izolantem. Jest to ościeżnica, która w warunkach fabrycznych jest impregnowana na wysokość około 10 cm, licząc od dolnej krawędzi ościeżnicy w górę. Czwarta opcja. Ościeżnica drewniana. Ościeżnice drewniane to klasyczny wybór, który cieszy się dużym uznaniem ze względu na swój naturalny wygląd i trwałość. Drewno jest materiałem sporo droższym niż materiały drewnopochodne. Mimo to ościeżnica drewniana jest dobrym wyborem, jeśli chcemy uniknąć pęcznienia spowodowanego wilgocią podczas mycia podłóg. Piąta opcja to ościeżnica aluminiowa. Ościeżnice aluminiowe to nowoczesne i eleganckie rozwiązanie, szczególnie popularne w przypadku drzwi ukrytych, które tworzą taką płaską powierzchnię ze ścianą. Aluminiowe ościeżnice są niezwykle trwałe, lekkie i przede wszystkim odporne na korozję. Są także odporne na wpływ wilgoci, dzięki czemu nie ma ryzyka pęcznienia ościeżnicy. Szósta i ostatnia ościeżnica, ościeżnica stalowa. Ościeżnice stalowe charakteryzują się dużą wytrzymałością i trwałością, a także odpornością na zmiany wilgotności. Stalowe ościeżnice są często stosowane w budynkach komercyjnych i przemysłowych ze względu na swoje właściwości antywłamaniowe. Chociaż nie są one tak powszechne w domach mieszkalnych, to równie dobrze sprawdzą się jako ościeżnice odporne na wilgoć i pęcznienie, zwłaszcza że są dostępne w opcji regulowanej, w systemie przylgowym oraz bezprzylgowym. Podsumowując, jeśli chodzi o wybór ościeżnicy, która nie będzie puchła przez nadmierne mycie podłóg na mokro, najlepszymi opcjami są ościeżnice wykonane z wilgocioodpornego MDF-u, ościeżnice z izolantem, drewniane, aluminiowe lub stalowe. Każdy z tych materiałów ma swoje zalety i wady, dlatego warto rozważyć, który z nich będzie najlepiej spełniał Wasze oczekiwania pod względem estetyki, trwałości, budżetu oraz odporności na wilgoć. Wybierając odpowiednie ościeżnice, zyskacie pewność, że drzwi będą funkcjonować poprawnie przez długie lata, a mycie podłóg nie wpłynie negatywnie na ich wygląd i jakość. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, subskrybujcie kanał na dole i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!